Siemaneczko kochani, dawno nie było na YouTubie żadnego vloga, no więc pora w końcu coś nagrać. A więc sobotni dzień zaczynam od porannej toalety, następnie udajemy się do szczurków, które mają straszny bałagan. Zobaczmy, co tutaj u nich słychać. Draco już tutaj się gapi na mnie, pomiziamy sobie go. Od ostatniego vloga sporo się u mnie pozmieniało, zwłaszcza w życiu zawodowym. Co prawda jest to rozwój na lepsze, ale aby go osiągnąć, musiałam doświadczyć sporo stresów, nerwów, zmęczenia i muszę teraz to po prostu odreagować, bo zmęczony i znerwicowany człowiek zaczyna popełniać coraz więcej błędów, a ja chcę doskonale wykonywać swoją pracę. Tak więc jedziemy z karmieniem szczurków. Na śniadanie dostaną truskawkę, marcheweczkę, gruszkę liofilizowaną, zieloną paprykę, trochę warzywniaka liofilizowanego. Do tego karma tutaj akurat jest Mixerama, czterdzieści gramów na cztery łebki. Do tego dochodzi świeża woda i możemy podawać żarełko. Smacznego! Szczurasy nakarmione, wybierają już sobie najlepsze kąski, a teraz pora przygotować śniadanie dla nas. A w tym celu trzeba udać się na zakupy do Biedronki, po jakieś bułeczki i coś do tych bułeczek. Biedronkę mam dosłownie obok swojego bloku, dlatego robię tam dziewięćdziesiąt dziewięć procent zakupów spożywczych. I wydaje mi się, że większość ludzi tak robi, że chodzi na zakupy tam, gdzie ma po prostu najbliżej. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak robicie, czy raczej wybieracie się w jakąś wyprawę, żeby dojechać do konkretnego sklepu. I tutaj już widzimy piękny, brudny stół. Robię śniadanko, Dawid sobie zażyczył z pasztetem, ja akurat wolę szyneczkę, do tego jakieś warzywka, tu jest pomidorek, ogórek i widzicie kosteczkę, oczywiście dla szczurów, <laughs> jako dodatek do śniadania, no bo przecież dlaczego by się z nimi nie podzielić świeżymi jeszcze warzywkami dodatkowo. Śniadanko gotowe, kawusia gotowa, Dawid sobie siedzi i żremy. A po śniadanku pora na przytulaski ze szczurasem. Chciałabym bardzo, ale to bardzo w końcu tak porządnie odpocząć, uporządkować solidnie swoje myśli, w ogóle całe swoje życie uporządkować, bo przez ostatnie kilka miesięcy tak dużo się działo, tak dużo stresów po prostu doświadczyłam, że na nic kompletnie nie mam siły, a chciałabym wrócić między innymi do częstszego nagrywania filmików, czy to rozrywkowych, czy edukacyjnych, czy do jakichś innych czynności, które lubiłam robić, na przykład do czytania. Dobra, już koniec tego narzekania i tych smentów. Wracamy do szczurasów i mamy tu jeszcze bałagan, ale zaraz im posprzątam. I mamy tutaj piękny wybuch kapoku. To jest to takie brązowe coś o tutaj i to ma taką jakby watkę w środku i wybuchło samo, nikt nie pomagał, całkowicie samo. A na górze, na górze jest Draco. Po prostu Draco i każdy wie, o co chodzi. <laughs> Klatkę mamy wysprzątaną, wszystko mam przygotowane na wyjazd, czyli szczurki dostały solidną porcję wody w misce, w poidełku, do tego solidna porcja jedzonka na zapas, żeby im nie zabrakło. Tutaj mamy takie gałązki do obgryzania, miskę z owocami, z warzywami, dwie miseczki z karmą, taką baryłkę z Joder Farm, gryzaczek brzozowy w posypce marchewkowej, który mam nadzieję, że im posmakuje. No i najprawdopodobniej właśnie zostanie coś z tego, ale tak jak mówię, wolę nasypać im więcej i żeby zostało, niż dać za mało i stresować się, że im braknie i będą chodziły głodne i smutne. Kiedy szczurki są już porządnie zaopiekowane, mogę ze spokojną głową spakować się na wyjazd. I biorę sobie takie kosmetyki do makijażu. Mam tutaj taką nudziakową paletkę z Glam Shopu, płyn micelarny, płatek kosmetyczny, szmineczki, błyszczyk, baza pod cienie, tusz do rzęs, kredka, pędzelki, rozświetlacz, puder, pomada do brwi, iskrzący cień do powiek, który sobie daję do kącików oczu zawsze i na zapas jeszcze chusteczki do demakijażu. I dalej mamy kosmetyki już takie typowo łazienkowe. Tutaj jest taki płyn do kąpieli, do robienia piany, płyn do płukania paszczy i inne takie pierdolety. No i mamy Stitcha wypchanego tym, czym wypchany być musi. Wkładamy go do walizy i wkładamy resztę rzeczy. Tutaj mam ciuchy na jutro. Wzięłam sobie długie spodnie, bluzkę z krótkim rękawkiem i złoty sweterek. Bierzemy kieliszki plastikowe, co by się nie potłukły. Do tego soczek, truskaweczki, będzie romantiko, jeszcze więcej soczków i chiperki paprykowe, bo paprykowe są najlepsze. A tu wzięliśmy sobie takie wino z czerwonej porzeczki, mam nadzieję, że w ogóle będzie dobre. No, otwieracz do wina, żeby nie było kłopotu. Ładowarka, z... wiadomo, że moja. No i teraz już bezpośrednio przed wyjazdem mogę szczurkom dołożyć pozostałe miseczki z żarełkiem i są w pełni przygotowane na nasze wyjście. My już też jesteśmy prawie gotowi. Ja sobie ubrałam taką zieloną sukienkę, czarne rajstopki, kozaczki, a Dawid sobie czyści buty przed wyjazdem. Lecimy. Jeszcze tylko szybkie mycie autka, co by wsi nie było jak dojedziemy. I ruszamy w trasę z naszym bałwankiem. A tak wygląda nasz pokoik.
Po rozpakowaniu się udaliśmy się na krótki spacerek, którego nie nagrałam, a później zgłodnieliśmy i poszliśmy do restauracji, którą nagrałam i nagrałam kotleta. Był bardzo dobry. Wróciliśmy do pokoju, odpoczęliśmy sobie i pojechaliśmy do centrum Ustronia, do knajpki Wrzos i udało mi się nagrać taki piękny widok. W drodze powrotnej poszliśmy sobie jeszcze po takie saszety do zaparzania kawy, bo akurat mieliśmy ochotę na coś innego niż to, co tam było w tym zestawie. Ja sobie wziąłem cappuccinko, Dawid trzy w jednym i swoją drogą bardzo fajnie, że ten zestawik tu był, ponieważ mogliśmy sobie zaparzyć kawkę w zaciszu własnego pokoiku i swobodnie porozmawiać. A po kawie przygotowałam nam ciepłą, relaksacyjną kąpiel z pianką. Do tego świeczuszki, winko i nastrój gotowy. Przed spaniem jeszcze tak prowizorycznie wyczyściłam te łyżeczki i filiżanki, bo nie lubię zostawiać po sobie syfu. Zawsze lepiej to wypłukać czystą wodą, niż zostawić taki syf do zaschnięcia. Na koniec jeszcze tylko demakijaż i spanko. A następnego dnia pogoda miło nas zaskoczyła, ponieważ była o wiele ładniejsza niż wczoraj. Piękne, czyste niebo, piękne widoki. No i pora się ogarnąć. Makijażyk, ubranko i lecimy na śniadanko. A po przepysznym śniadanku znowu udaliśmy się do centrum Ustronia, żeby pospacerować przy Wiśle. Piękne widoki, słoneczko, relaks. Na koniec przeszliśmy się jeszcze po tych wszystkich sklepikach z pamiątkami. Znalazłam taki piękny łowicki dział, piękne łowickie breloki. Byłam w trzech miejscach, szukałam breloka z imieniem Żaneta, nie znalazłam, ale znalazłam za to z takim oto napisem i myślę, że chyba nawet lepszy. W drodze powrotnej udaliśmy się na obiadek do zajazdu pod Delfinem w Ochabach Małych i mają tam taki piękny ogród z stawikiem. Niestety to jeszcze nie sezon, więc tylko przez płot sobie patrzyliśmy, ale nic nie szkodzi. Było miło i smacznie. No i teraz sprawdźmy reakcję szczurów na nasz powrót. Śpią i mają w dupie to, że przyjechaliśmy.
Gdzie pozostałe dwa? Tu jest Jogisław. Żre coś. Wyście materacek do kuwety zaciągnęli. Po co? I tu jeszcze na dole będzie Draco gdzieś na pewno. Draco. Będzie kolba zjedzona. Gdzie on jest? Tu jest jakieś jajko. Jaka dziura! A jeżeli chodzi o zasoby, to tak, tu w miseczce jeszcze jest pół wody. No w poidełku sporo. A tu? Tu jeszcze trochę karmy jednej, trochę drugiej, trochę owocków. Tego to w ogóle nie ruszyły, chyba im nie smakuje. A ta kolba widzę, że jest chyba zjedzona. No, cała zjedzona ta kolba kukurydzy z tymi nasionkami.